Cześć, nazywam się Ewa Gaczorek i jestem specjalistką do spraw WOODEXPERT. W dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać Wam, jak jednym kliknięciem wygenerować dokumentację 2D dla naszego projektu komody. Generator rysunków jest kolejnym z modułów, który zawiera się w podstawowej wersji WOODEXPERT. W prosty sposób, na podstawie ustawień, pozwala tworzyć kompletną dokumentację 2D dla całego projektu. Dzięki temu dokumentacja w naszej organizacji będzie jednolita i dostosowana do naszych potrzeb. Przejdźmy teraz do wygenerowania dokumentacji. Na początku powinniśmy wybrać polecenie Wykonaj rysunki, po czym ukaże się nam okno, gdzie możemy zdefiniować szablony naszego projektu oraz określić, kto jest twórcą projektu. Następnie wybieramy przycisk Generuj, który uruchamia proces tworzenia dokumentacji. Proces automatycznie ustawia nasze elementy wzdłuż najdłuższej krawędzi modelu, tym samym wybierając szeroką płaszczyznę z największą ilością obróbek jako widok główny. Dodatkowo automatycznie wymiaruje elementy według wybranego schematu oraz wstawia informacje takie jak kierunek usłojenia, informacje o materiale nośnym, okleinach czy obrzeżach. Zatrzymajmy teraz stoper i przejdźmy do sprawdzenia, jak wyglądają nasze rysunki na przykładzie czoła szuflady. Widzimy, że program odpowiednio ustawił nasze rzuty oraz automatycznie je zwymiarował, zamieszczając m.in. informacje o usłojeniu, grubości obrzeża i jego kodzie. W tabelce natomiast automatycznie wstawione zostały m.in. informacje o projektancie, nazwa elementu, wymiary gabarytowe oraz masa. W oknie logów po prawej stronie znajdują się wszystkie informacje o procesie generowania, ułatwiające zidentyfikowanie potencjalnych ostrzeżeń czy błędów, które pozwolą użytkownikowi odpowiednio na nie zareagować, np. widok wystający poza obrys arkusza. Dokumentacja została wygenerowana w około 7 minut, co przy tej ilości elementów może oznaczać 99% zaoszczędzonego czasu przy założeniu, że jeden rysunek wykonujemy ręcznie około 30 minut. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym na przykładzie naszej komody równie szybko wygenerujemy naszą listę materiałową.